Cześć. W dalszym ciągu rozmawiamy o zakwaszeniu. Dzisiaj czym grozi zakwaszenie organizmu? Więc proszę Państwa, zakwaszenie organizmu to jest bezpośredni skutek naszego współczesnego sposobu odżywiania się, stresów, procesów metabolicznych, destrukcyjnego oddziaływania sztucznie generowanych pól magnetycznych, picia zanieczyszczonej wody i innych przyczyn stanowiących wspólnie mega przyczynę. Organizm nie jest już w stanie zneutralizować i usunąć nadmiaru kwaśnych produktów. Nasze nerki, nasza wątroba, dwa podstawowe narządy odtruwające są więc permanentnie nadmiernie obciążone, w wyniku czego dochodzi do ich uszkodzenia. Uszkodzeniom ulegają także naczynia krwionośne poddawane ciągłemu procesowi, nazwijmy to korozji. Co następuje? Następuje po pierwsze zmniejszenie zdolności organizmu do wchłaniania składników mineralnych i odżywczych, m.in. wskutek uszkodzeń kosmków jelitowych, dezaktywacji enzymów trawiennych oraz braków minerałów niezbędnych do prawidłowego trawienia i przyswajania pokarmów. Po drugie, następuje obniżenie stopnia nasycenia krwi tlenem, czyli stopnia utlenowania krwi w wyniku pogorszenia się jakości erytrocytów, czyli czerwonych ciałek krwi. Po trzecie, następuje ograniczenie produkcji energii w komórkach. Po czwarte, ograniczenie zdolności organizmu do regeneracji uszkodzonych komórek. Po piąte, pogorszenie możliwości ustroju do detoksykacji metali ciężkich. Po szóste, powstawanie warunków do rozwoju nowotworów i innych niebezpiecznych chorób. Proszę Państwa, nowotwory bazują na niedotlenieniu i zatoksycznieniu, zakwaszeniu organizmu. Po siódme, pojawienie się dolegliwości bólowych, zwłaszcza w układzie ruchowym, ponieważ kwasy drażnią receptory bólowe układu nerwowego. Po ósme, postępujące niszczenie nerek. Jak mówi medycyna chińska, matki i ojca wszelkich chorób. Im bardziej organizm jest zakwaszony, tym słabsze są nerki i tym więcej kwasów akumuluje się w organizmie. I w tej antykwasowej wojnie, jaką cały czas prowadzi organizm, jego rezerwy wyczerpują się, a systemy buforowe przestają działać. Skutkiem tego jest gromadzenie się toksyn w tkance tłuszczowej. Jest to sposób, w jaki organizm chroni ważne narządy przed niszczącym działaniem kwasów. Jednak działaniem ubocznym tego sposobu ochrony jest rozwój w organizmie wielu niebezpiecznych chorób, na czele z cukrzycą, nowotworami, dną moczanową, problemami ze stawami, chorobami skóry, chorobami nerek itd., itd. I to nie są moje, proszę Państwa, wymysły Janusza Dąbrowskiego. To są wnioski, proszę Państwa, z badań naukowców zajmujących się równowagą kwasowo-zasadową. Posłuchajmy, co mówi o zakwaszeniu doktor nauk medycznych, doktor Danuta Myłek w swojej książce Od lekarza do kucharza. Pozwolicie, że sięgnę, znajdę szybciutko, mam nadzieję, że znajdę szybko tutaj ten cytat.
Gdzie go mam, gdzie go mam? No właśnie, znalazłem, proszę Państwa, ten cytat, ta książka, pani doktor Danuta Myłek, świetny lekarz, fantastyczny lekarz, od lekarza do kucharza, pani doktor, która sama świetnie gotuje i w tej książce wyjaśnia, znaczy nie tylko daje przepisy, podaje przepisy, ale wyjaśnia, dlaczego takie połączenia, dlaczego inne są dobre, dlaczego inne są po prostu nieprawidłowe, złe, co powoduje to w organizmie i tak dalej. Namawiam do korzystania z tej książki. Więc proszę Państwa, jakie są pierwsze objawy takiego lekkiego zakwaszenia? I o tym mówi doktor Myłek. Bóle głowy, nadmierna senność i bezsenność, zły sen, ospałość, handry, arytmie, przewlekłe zmęczenie, zrzędliwość, nadwrażliwość, płaczliwość, zaburzenia koncentracji, przygnębienie, huśtawki nastroju, złość, wybuchy agresji, niepokój, lęki, zaczynasz coś, nie kończysz, masz kwaśny posmak w ustach po jedzeniu masz nieprzepartą ochotę na coś słodkiego, a więc coś, co najczęściej kładziemy na karb przepracowania, pośpiechu i stresu, co zresztą wtórnie także prowadzi do zakwaszenia. Często taki pacjent po przeprowadzeniu licznych badań, które nierzadko są w normie, kierowany jest, proszę Państwa, gdzie? <laughs> Doktor Myłek mówi, prosto do psychiatry. Jeszcze raz polecam tą książkę. Kapitalna książka. A więc proszę Państwa, jednak są i tacy, którzy zwyczajnie wyśmiewają odkwaszeniowców, twierdząc, że organizm sobie poradzi, bo został tak zaprojektowany, aby sobie radzić. Odpowiemy im w następnym odcinku.